Witam Was w używana honda kropka p l. Krzysztof Oracz. Dzisiaj Honda C R V czwartej generacji, samochód krajowy od pierwszego właściciela z całą historią w A S O. Dwulitrowa benzyna, sto pięćdziesiąt pięć koni, manualna skrzynia biegów, wyposażenie środkowe Lifestyle, czyli skóra z alcantarą, podgrzewane fotele, czujniki parkowania, przód, tył, kamera cofania, ksenonowe reflektory. To takie rzeczy najważniejsze. Samochód, e, mówiłem, nie mówiłem, czternasty rok produkcji, w piętnastym, e, pierwsza rejestracja, siedemdziesiąt dwa i pół tysiąca kilometrów. Mm, generalnie bardzo ładny, bo pokażę Wam zaraz jakąś tam drobną ryskę. O, tak się prezentuje ten kolor Passion Red to się nazywa. Tutaj mamy ryskę. W sumie nie znęcałem się niczym jeszcze nad nią, więc jest szansa, że tutaj coś z tego będzie. W sensie, że, że może w dużej mierze powinna zejść, bo ona jest, nie jest jakaś tam specjalnie gruba. Jak już oglądamy szczegółowo, to tutaj mamy małe uszkodzenie, tutaj jest też małe zadrapanie na tym plastiku. Tutaj mamy małe kuku, z tym, że to, to na pewno zejdzie, bo to jest, y, biały lakier czyjś. Znaczy, może nie biały był samochód, ale niemniej jednak jak kolorowy, kolorowe się tutaj dotknie, to robi się białe. Więc to też pastą można jeszcze zdjąć. Tu jest mała ryska, która w dużej mierze też pewnie zejdzie, albo cała zejdzie. No i nie ma nic, no nie ma żadnych tu rzeczy drastycznych. No to są naprawdę jakieś takie bardzo niewielkie rzeczy. A, tu jest jakiś niebieski lakier, no to tym bardziej, e, tym bardziej to zejdzie. No i tyle. I więcej nic tutaj nie mam, e, Wam do pokazania, jeśli chodzi o uszkodzenia. Tak jak mówiłem, ksenonowe reflektory, czujniki parkowania z przodu, z tyłu, e, kółka osiemnastki, opona zimowa, e, Hankook dwa dwa pięć czterdzieści osiemnaście, trzydziesty dziewiąty tydzień dwa tysiące piętnasty. No w kondycji, jeśli chodzi o bieżnik, bardzo dobrej. Rocznik, no to już każdy według uznania. No jest to jakaś tam, uważam, jak na oponę zimową, no to zbliżamy się do granicy, więc ten rok, może przyszły, ale dalej to już no nie ma sensu chyba jeździć na takich oponach. Mm, klocki tarcze. No to tak, z przodu tarcza ledwo co wyczuwalny rant, więc jest bardzo, bardzo ładna. Klocek, widać klocek, tak nie zobaczycie, może z drugiej strony pokażę. Więc tutaj na pewno nie ma tematu, nie ma wydatków. Z tyłu tarcza z trochę bardziej wyczuwalnym rantem i klocek, takie bym powiedział, dobre pół, nawet chyba więcej niż pół.
Bagażnik wielki, jak to w C R V, roleta. Tutaj poocierany trochę ten plastik, bo było korytko, wyjąłem je teraz na czas filmu, ale mam korytko takie tutaj przykrywające bagażnik. Ono nie, nie było już zbyt piękne, więc dlatego je wyjąłem, no ale niestety ujawniły się te plastiki, które są lekko powycierane właśnie przez to korytko. Koło dojazdowe. No i też tu koło jest wielkie, więc jakieś drobne rzeczy można, płyn do spryskiwaczy mały wrzucić, czy, czy jakieś tam inne szmatki, środki do czyszczenia auta. Tutaj kamera, o której wspominałem. Idziemy do środka. Elektrycznie sterowane szyby razy cztery, zamykanie, otwieranie ze środka, blokada szyb, lusterka elektrycznie regulowane, podgrzewane i składane. E, czujniki, e, czujniki parkowania, które można wyłączy, wyłączyć, spryskiwacze reflektorów i V S A, czyli E S P z A S R-em. E, tutaj skóra z alkantarą. No i jak to w Hondzie, no ten boczek już jest troszeczkę wytarty. Tutaj te siedzisko jest niezłe, no widać już oczywiście drobne jakieś tam zagniecenie. No takie są to niestety mm, elementy w tych samochodach. Nie jest to najmocniejsze, zawsze mówię, nie jest, tapicerki nie są najmocniejszą stroną e, Hondy. Szóstka skrzynia, podgrzewane fotele słabiej, mocniej. Jest jeszcze jedna rzecz, którą zrobię w tym aucie. Jest do wymiany. E, no, teraz zgasło niby, bo dzisiaj już wymieniłem. O, zapaliło się, no właśnie. Eee, czujnik start-stop. Jeden wymieniłem, no okazało się, że chyba to nie ten, ewentualnie być może e, pomoże, że trzeba to skasować po prostu komputerem hondowym. Ja tylko wymieniłem i odłączyłem akumulator i niby było na początek e, ok, przez, nie wiem, kilka kilometrów i za chwilę się tutaj mi zapaliło, więc no ale to zrobię, to nie jest jakiś tam temat, bo tam są jeszcze dwa czujniki, e, więc może kolejny jest do wymiany, albo po prostu to trzeba skasować komputerem hondowym. Więc się tym zajmę. Tu jest komputer pokładowy, tutaj mamy limiter i tempomat, tutaj mamy sterowanie radiem i, i drugi komputer, zestaw głośno mówiący, klima automatyczna, dwustrefowa, czujnik, czujnik zmie... O Jezu, brakuje mi słowa. Fotochromatyczne lusterko, więc samościemniające. Kamera, kamera cofania. No i tyle tu, jeśli chodzi o środek chyba. Zaciągniemy ręczny. Przebieg siedemdziesiąt dwa i pół tysiąca.
Dwa litry benzyna, no niezniszczalny praktycznie motor, no nic tu się z tymi silnikami e, nie dzieje, no i można też zagazować, przyjmują L P G. Tylko trzeba pamiętać o częstszej regulacji zaworów. Standard to jest sto tysięcy, a jak jest gaz, no to raczej maks pięćdziesiąt, no może czterdzieści nawet. Wygaszamy. Podłokietnik. Regulowane oparcia. Zobaczcie, że yy, o taki ząbek można, tu będzie widać, o, więc może być bardziej pionowe lub takie bardziej leżące. Wtedy zyskujemy jakieś tam te trzy centymetry w bagażniku, więcej można coś dołożyć. No czysty, ładny wóz, no. Płaska podłoga, jak to w każdym C R V. W bagażniku już byliśmy. No tu standardowo te plastiki to oczywiście nie są najmocniejszą stroną, tak jak i tapicerka, więc one są tutaj trochę podrapane od wchodzenia e, dzieciaków, no więc to jest nieuniknione. Ewentualnie można ten plastik kupić, no pewnie kosztuje ze trzy stówki w Hondzie. Ale boczek to to wszystko jest w nienagannym stanie. A te elementy, no niestety, one są tak podatne na zarysowanie, że tak naprawdę pazurem się weźmie już i już od razu pozostaje kreseczka, ryska. W podłokietniku A U X, U S B, gniazdko dwunastowoltowe. Tutaj wyłącznik poduszki pasażera. O dziwo, wiecie co, ostatnio któregoś C R V pokazywałem i mówiłem, że tutaj ta szpara jest w każdym. O dziwo w tym nie ma. <laughs> To niespotykane, bo generalnie jest w każdym. A tutaj, tutaj jest równo, nie ma tej dziury. Pokażę wam grubość lakieru. Aha, może jeszcze książkę. Książka, instrukcja, tutaj w tym, już nie będę tego wyciągał, ale w tym segregatorze są wszystkie przeglądy, zlecenia za, za serwisy. Samochód kupiony w Honda Plaza i tam także serwisowany. Czyli mamy luty szesnaście, luty osiemnaście, luty dwadzieścia, lipiec dwadzieścia jeden, sześćdziesiąt osiem, dziewięćset osiemnaście. A teraz ma siedemdziesiąt dwa i pół, więc no trzy tysiące kilometrów temu zrobiony ostatni przegląd z olejem, z filtrem pyłkowym.
Pokażę Wam grubość lakieru. Samochód miał drobną szkodę, naprawdę parkingową. Nie mam zdjęcia, znaczy mam zdjęcie, ale w telefonie, więc na pewno Wam teraz tego nie pokażę. Szkoda zlikwidowana w Autoplazie, czyli siostrzana firma Honda Plaza i tam było, było to robione, więc w autoryzowanej stacji. No i wygląda to tak. Zaraz Wam wszystko powiem. Tu mamy sto siedem, tu jest ok, to jest oryginalne, sto jeden, sto pięćdziesiąt pięć, więc tutaj już sto osiemdziesiąt. Pocieniowali te drzwi, te drzwi nie były uszkodzone. Uszkodzenie było w tym miejscu. No i w, tu na tych drzwiach takie bardzo niewielkie, no a tu pod drzwiami ten, to jakby, nie wiem, ten element był, był uszkodzony, więc cały błotnik jest wymieniony. Czyli tylne drzwi są wymienione na nowe i tylny błotnik jest wymieniony na nowy. Mam zdjęcie, nie ma żadnej wątpliwości, uszkodzenie żadne. Tutaj sto dziewięćdziesiąt pięć, więc dość grubo polakierowali. sto dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt sześć, sto sześćdziesiąt cztery. No i gdzieś tam tu w tym miejscu pewnie. Nie, nie tu. No, gdzieś znalazłem. No w którymś miejscu wiadomo, że musi być łączony ten błotnik. No. Więc błotnik i tylne drzwi są nowe. Pokrywa bagażnika. Ale uszkodzenie mówię, mam niewielkie w ogłoszeniu, zamieszczę zresztą to zdjęcie. Takie dosłownie dziesięć na dziesięć centymetrów na tych drzwiach. No i pod drzwiami tam wgniecenie małe. dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt osiem, sto dwa, sto dwanaście, sto dwa, sto pięć, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt dziewięć. I tyle. I zaczyna padać deszczyk. Zapraszam Was na używana honda kropka p l, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis, e, lub też inne Hondy. Mam w tej chwili drugą też, e, podobną bardzo Hondę C R V, bo w tym samym kolorze, ten sam rocznik, też czternasty na piętnasty, tylko egzekutyw jeszcze w automacie. To takie auto. E, zapraszam Was na autoprofesja kropka com kropka p l, tam znajdują się samochody innych marek, aczkolwiek teraz to no, jakoś tam się rotuje bardzo szybko i często nie wrzucam, więc w pierwszej kolejności oczywiście Facebook, e, tam wrzucam oferty, zapraszam do polubienia tego profilu. E, polubcie mój profil, e, zasubskrybujcie kanał autoprofesja kropka t v na YouTube, będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Zachęcam do lajkowania, do subskrybowania i zapraszam do, do zakupu. Dzięki, cześć.